Powinieneś tam też dostać, zobaczyć.
Nie no, ja mam wyłączony telefon, ale wiesz. Ładuje ci się telefon?
Nie.
No mówiłem ci, że ten kabel nie ładuje, bo to nie jest pod, y, musiałbyś mieć pod U S B. Masz ten drugi? U S B typu C, yy, iPhone?
Mam przecież dodatkowy kabel. Weź go podepnij i odłącz ten z typu C.
A ten, ten odłącz, bo on będzie ten. Ten masz, odłącz, a ten trzeba pod.
Szybko, żeby ludzie nie widzieli, że są nagrywani. Dobra. Dobra.
Zajmij się telefon.
Nie ładu- ładuję. Dobra, jest.
Ładuję.
Piorunek.
Mówiłem, że...
Widzowie, widzowie, kurwa, przyjście, nie.
Jest coś? Nie, musimy poczekać.
A weź zobacz u mnie w opis. A, teraz masz telefon się resetuje.
No zaraz sprawdzę na...
Czy u mnie jest link w opisie do wpłat donatem?
Zaraz. Nie, to są.
Nie zauważysz tego.
Kurwa, nie wiem czemu mi w ogóle się nie pokazuje obraz. Komentarz poszedł? Poszedł?
Poszedł, poszedł, poszedł u mnie.
<laughs> A obrazu nie daje. Ni chuja nie wiem, o co chodzi. Ale zaraz sprawdzę. Czekaj.
Aplikacja przekłamuje, bo niby mam dwadzieścia procent, a pokazuje mi, że mam dwadzieścia dwa procent.
No, nie, nie masz.
To jest, to jest główny link.
Czekaj, gdzie to się sprawdza? Nawet nie wiem. Opis. Jest.
Dobra.
Jest.
Mati wbił na live'a, chociaż jeden. Wszyscy mówią, żeby ci usunąć moda, bo będziesz tracił widzów.
O! Jest. Wracaj. Halo, halo?
Halo, halo?
Ale przecina mi kurwa się. Nie wiem, coś dzisiaj z moją siecią nie tak. Chujowo. Dobra, ale no poczekajmy, zobaczymy, co się wydarzy.
Ja mówię, żeby chociaż donaty wpłacały, kurwa, cele.
Jak się nie uda live'a zrobić, to musimy nagrać przynajmniej jakieś film, filmy na kanał. Z przeprosinami.
A nie, jest dwóch widzów.
No bo ja jestem jednym.
I drugi jest ktoś inny. Jeden wyszedł już. Jak zobaczył, że czterysta złotych ten, to już poszedł.
Nie, to nie chodzi o to. Muszę poczekać, się wszystko załączy.
No już coraz szybciej chodzi. Dobra. Dobra, zobaczymy, on na to nie pójdzie.
O, Mati Wiśnia to ham, to jest ham. Prawda?
Ja jestem ham?
On tam, ale on tak napisał.
O, sosa przegiąłeś, sosa. Amino sosa, no nieładnie. Dobra, chuj tam. Czekaj, kurwa, będę się pierdolił.
Nie, bo mi zabierzesz widzów. Nie możemy z jednego telefonu robić live'a?
No zaraz, no chcę coś uruchomić, no poczekaj, kurwa, stary.
Ale możemy zrobić z, z jednego live, z mojego urządzenia możemy zrobić live'a, bo mam dobry internet. Do dwudziestej czwartej mam dobry internet, bo potem mi się przenosi do innego operatora sieciowego.
Telefony to zło. Bo nie chcą działać. <laughs> Telefony to zło, bo nie chcą działać.
Mati te Sosa napisał, że Mati to jest ham i se poszedł. Albo siedzi.
Albo mu wyjebało transmisję. Lagownię.
O kurwa, mi się odbiło.
No to dobrze.
Przyjęło się. Zobacz, jaki ustawiłem ten saldo. czterysta złotych do celu.
Wiem. Kurwa, co jest z tym jebanym telefonem, to ja nie wiem.
Gdy nie masz live'a, to mi więcej widzów przychodzi, a gdy ty masz live'a, to mi spierdalają. Co nie?
No. No to zobaczymy, kurwa. O, wulkanizator, siema, siema. Jest live? Działa? Działa live?
Umiem też zobaczyć, czy, czy działam.
Widzowie. Widzowie, działa stream, bo kurna, zaraz zrzucę te telefony, kurwa, w przepaść.
Poza moim, bo on ma sześćdziesiąt F P S-ów.
Wywalę je, kurna, na śmietnik. Wysadzę je petardą. Dobra, to, to chuja, się dowiem.
Mongoł to cham i jest tylko jeden widz.
Działa? Słychać? Czy nie słychać? Czekaj, tu muszę. Yy. Dobra. Weź y, wulkanizator i T M M napisz. Yy.
Do mnie też piszcie, a nie, że tylko do niego. Bo Mongoł to świnia.
Bo Mongol to świnia? Ja wam dam Mongol świnia. Kurwa. On świniów nie lubi.
No nie spodziewaj się, że jak ci ludzie wyzywają na live'ie i ten. I myślą, że ty mnie obrażasz. Czy coś. Zawsze, rozumiesz?
Kazimierz wpłacił trzy złote i pięćdziesiąt groszy, wyślę dziesięć złotych za dwa piwka.
No, tak nie może być, że muszą być dwa live'y naraz, muszą iść. Trzeba na jedno urządzenie robić.
Ale ciężko stwierdzić, czy nie ma problemów. W sensie napisz mi, czy wszystko działa.
No właśnie, mi też napiszcie, czy wszystko jest dobrze.
Czy widzisz, czy widzisz.
Czy widzicie mojego live'a też i czy jest wszystko dobrze? <clears throat> Bo u mnie internet, bo u mnie live zawsze, zawsze będzie działać dobrze, bo mam dobry internet. Dlatego odszedłem z Playa. Bo to same gówno mają, a nie internet. F F.
Oj, zero, zero osób. <laughs> Kurwa, zajebi.
A u mnie dwa.
Ja no, kurwa. Coś czuję, że dzisiaj po live, nie?
Dla ciebie tak, dla mnie nie. Bo mi działa, mam dobry internet w przeciwieństwie do niektórych. Bo nie jestem w chujowym playu. O, trzy osoby. Wracają.
No. Dobrze, niech wracają. Ja nie mam jak <laughs> sprawdzić, czy mam live'a, no. Bo mi za
No to co, z jednego urządzenia lecimy mojego?
Czekaj, bo bot się zaaktywnił. Znaczy ja sobie reset telefonów porobiłem, nie?
Ja nie muszę, przynajmniej iPhony nie mają takiego problemu. iPhony nie mają takiego problemu, żeby nie potrzeba im resetu robić. A Androidy już mają z tym problem.
Wyłącz.
Widzisz, to są plusy.
Działa live? Halo, halo, czy ktoś jest na live'ie? No, tu mam bliznę, kurna, po rokiem. Po smyczy. Przypaliło mi normalnie pod pachą. Halo, halo, czy się słyszą dwa kanały?
No właśnie. Halo, halo.
Bo coś ludzi nie ma, chyba nas olali. Chyba nas już nie lubią, bo pomyśleli, że ich wy, wydymaliśmy.
Oszukujemy. Ta, wydymaliśmy ich na Drunk Streama.
<laughs> Już nikt nie przyjdzie. Kurwa, ale chujnia wyszła.
No. Już jedna, już jeden widz.
Halo, halo?
Już trzech, już dwóch poszło.
U mnie nie ma nikogo.
U mnie było trzech widzów, dwóch już poszło i teraz mam zero.
Mówię, jest jakiś problem techniczny u ciebie i u mnie.
Nie, u mnie nie ma żadnego problemu technicznego.
Ile masz procent?
dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Elo.
I się trzyma nadal tego na razie.
Okej.
Bardzo wolno się ładuje, bo to powerbank. On tu zawsze wolno ładuje.
No powerbanki zależy jaki. No ten jest... Ile on ma ładowania? trzydzieści trzy waty? Hmm. Dobra, zaraz ruszymy spokojnie.
Nie no, live na pewno są. Zaraz.
Zero widzów. Wszyscy chcą Mongoła oglądać, a nie mnie. Jestem skończony.
<laughs> Ale i tak ładnie zarobiłem. Powiem ci, że kurwa. Nie spodziewałem się tak.
No, ale wiesz, że musisz się z tym ze mną podzielić, podziałkować.
No z tego, co mi tu ten, to nie mam jak. Przez tej kasy nie wypłacam. Bo się ona idzie prosto na YouTube'a konto. Ja mogę się z tą tylko podzielić tą kasą, co dostaliśmy przez Tipo i ten, ten.
No to przez Tipo te, te co, co, co dostaliśmy.
No tak.
No. Umowa to umowa. Jak to widzowie powiedzieli. Powiedzieli tak, żeby Mongoł nie oszukał. Żeby się tam pilnował, żeby cię tam tobą podziałkował hajsem.
Mm.
Za tamtego live'a.
O, Edge'a mam. O, to wszystko jasne. Teraz pytanie dlaczego? Mówię, ja mam awarię sieci.
To ja ci mówię, z jednego urządzenia róbmy.
Ale i tak u ciebie widzów nie ma. Nikt nie widzi, że jest live.
A zaraz ja to się będę męczył.
Dobra. Chuj. Idziemy na bazę, tam pójdziemy na dach, będzie lepszy zasięg.
No, właśnie o tym mówię. Ale nie możemy robić live'a z jednego urządzenia mojego?
No to... Nie, wyłącz na razie. Po prostu wyłącz. Na razie kompletnie zero. Pójdź tylko informację.